Cześć, witam was w już czwartym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa Straż Miejska.
Lepiej by było, gdybyś
Teraz każdy już o tym wie.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
W tym odcinku zajmiemy się wątkiem głównym.
Sama tego nie widziałam.
Idziemy do Bartoka.
Hej, ty!
Podobno wiesz coś o orkach. Orkach? Tutaj? Tak. Żywego nie widziałem. Ale znalazłem trupa jednego w lesie. Najpro... Najprawdopodobniej zaatakowały, zaatakowały go wilki i to duże stado. Był jednak jeden, niemalże w całości zjedzony. Myślę, że pełnił zwiad. Od myślenia jestem ja. Dziękuję, miłego dnia. Zdrowie straży. No i co teraz? Bartek twierdzi, że trupa w lesie. Nie pamiętam. Się ubezpieczyłem, chyba teraz do Andre mam iść. Bo wcześniej poszedłem do lasu szukać tego orka. Znaleźć go, czy on w lesie jest, czy nie. Ale go nie znalazłem, więc do Andre.
Hej, ty!
Mam informację. Świetnie, mów. Uczeń Bospera znalazł w lesie martwego orka. Cholera. To jest pewna informacja? Tak, dowódco. Dobrze, masz tu za fatygę. Co teraz? Mam dwa listy, przekaż jeden Heroldowi, niedaleko karczmy Koragona, i drugi kowalowi Haradowi. Pośpiesz się. Tak jest. Zobaczymy, co tu pisze. Zamówienie dla Harada. Mhm. Wyższy stan ostrzeżenia. Lord Andre. Akta. Aha, to już patrzyłem. A dobra, żeby tak nie, le... nie leżało tak brzydko, no to tak. Niby jest tak postawiony na... Cześć, Boltan. Ups. A, może być. Nie potrzebuję tego. dwanaście. Mm, mm, mm. Aha, Heroldowi i Haradowi. Lecimy.
Herold.
Hej, ty!
Mam rozkazy od Lorda André. Poka. Aha, zrozumiałem, a teraz odejdź. Będzie, słuchajcie, słuchajcie. No i to będzie tyle? Odnieść im tylko listy? Coś tutaj musi być jakiś haczyk. Mam tu list od Lorda André. Spójrzmy. Japier. Ek. Wiesz, czego on ode mnie chce? Nie podzielił się tym ze mną. osiemdziesiąt mieczy, w tym trzydzieści magicznych. Nie mam pojęcia, skąd tyle rudy wezmę. Mogę ci jakoś pomóc. Przydałoby mi się piętnaście bryłek rudy. Spróbuję to jakoś załatwić. Dobra. Wielkie dzięki, czekam.
Wilki!
I owce.
A na samym końcu powstali. Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas
Ludzie!
Słyszeliście to?
powstało, a swą miłością darzył jednakowo.
Dwa, można powiedzieć, dwie jego przemowy w jednym czasie. Yy, aha, do Andrea. Bo chyba ma problem, nie? Tak, bo oddałem im listy, no to już chyba muszę zgł- raport zgłosić. Fajnie by było, jakbym taka modyfikacja, że a orkowie atakują miasto, a ty musisz bronić, nie? Tylko nie chodzi mi o returninga, bo mi się nie chce czekać do siódmego rozdziału. Jakby była taka, to by było fajnie. Zaniosłem listy. To dobrze. Bez problemów? Całkowicie. Zasłużyłeś na zapłatę. Kowal Harad ma pewien problem. Jaki? Potrzebuje piętnaście bryłek rudy, aby wykonać zamówienie. piętnaście bryłek. Cóż, mam tu trzy skrzynie rudy. A zamówienie musi zostać wykonane w odpowiednim czasie. Dam dziesięć bryłek. Ale resztę musisz sam zdobyć. Skąd? Wiem, że kowal najemników Benet kuje magiczne miecze. Znajdziesz ich na farmie Onara, widać ją na mapie. Dam ci list do Lee, ich przywódcy. Przekażesz mu go i kupisz kilka bryłek od kowala. Jesteś jednak straży, więc żąda wys- zażąda wysokiej ceny. Masz tu pięćset zeta, resztę musisz sam dołożyć.
Dobra. Czekajcie, wezmę jakieś te nowe problemy. Jakieś nowe problemy? Nowe? Nie. Mamy pewien stary problem. W naszym mieście działa elitarna gildia zabójców. Myślę, że dowiodłeś swojej lojalności. W dodatku jesteś doświadczonym strażnikiem. Dlatego ty zostaniesz, dostaniesz zadanie rozpracowania tej grupy. Znamy, jakieś znamy szczegóły? Żadnych. Przez wiele miesięcy byli oni nieuchwytni. Udało nam się jednak zamknąć jednego z nich. Był już przesłuchany? Był, ale nic nie powiedział. Mam jednak pewien plan. Zamieniam się w słuch. Wypuścisz go. Nie rozumiem. Wypuścisz go i powiesz na to, że nie, że brak dowodów. Będziesz go śledził i zabijesz w jakimś zaułku. Słucham? Wiem, że tak się nie robi, ale on i tak trafiłby pod topór. Tak nie działa straż. Czasami się, czasy się zmieniły, pojawiły się nowe zagrożenia. Co to da, że go zabiję? Wtedy gildia na pewno skontaktuje się z tobą. Tak jest. Nie jesteś zadowolony. Otrzymałem rozkaz i go wykonam. Świetnie, do dzieła. Dobra, widzimy się na farmie Onara. Zaraz będę. Dobra, jestem.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Idziemy do Lee.
Moje zdanie i tak
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
było dokładnie tak, jak mówię.
Dokładnie.
Trzeba po prostu słuchać.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Dobry. Cześć Lee. Mamy list od An- Lorda Andre. List dawaj. Aha, dobrze. Powiedz swojemu dowódcy, że odpowiedź zostanie później. Tam, o ile pamiętam, tam jest o tym pokoju.
Myślisz, że ja mam lepiej? Było wiadomo od dawna.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Do kowala. Ile mamy kasy? Trzy tysiące.
Kiepska sprawa.
Hej!
Potrzebuję pięciu bryłek rudy.
Przyszło mi to do głowy.
Nie rozśmieszaj mnie, jesteś ze straży.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Tu nie możesz czegoś żądać jak w mieście. Zapłacę.
Ode mnie tego nie dostał.
Tak? Dobrze, tysiąc pięćset sztuk złota.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Trzeba silnie uderzyć w coś.
Dobra, masz dużo złota. Wiedziałem, że coś.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka. Trzeba silnie uderzyć w coś.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. To było oczywiste.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Dobra, widzimy się w mieście już.
Nie wiem.
Dobra, jestem ponownie. Harad. Mam dla ciebie piętnaście bryłek rudy.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dzięki ci. Przyjmij tę skromną nagrodę. Odpłacę ci się w przyszłości. Nie ma sprawy.
Czemu nikt mnie nie słucha?
pięćset, pięćset, czyli zapłaciłem pięćset. Teraz do André. I kończymy odcinek.
Andre. Lee otrzymał list. Mówił coś? Wasza lordowska mość odpowiedź otrzyma później. Dobrze, skupmy się na nowych problemach. A, to jest ten... No, no stary problem. Dobra, to ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku, który może, możliwe, że jeszcze będzie dzisiaj. No i cześć.